Hej, dziś przedstawię, w jaki sposób mierzyć i odczytywać wymiary z suwmiarki. Na głównej części suwmiarki mamy podziałkę milimetrową. Działa to tak samo jak linijka, gdzie jedna kreska to jeden milimetr, a cyfra przy dłuższej kresce oznacza pełny centymetr. Tutaj macie dla porównania przyłożoną klasyczną linijkę do suwmiarki. Suwmiarka jest dokładnym narzędziem pomiarowym. Dzieje się tak za sprawą tak zwanej podziałki noniuszowej. To ona pozwala z dokładnością określić, jaki jest wymiar danego przedmiotu. W moim przypadku jest to dokładność do pięciu setnych milimetra. Dokładność pomiaru z reguły jest zapisywana na końcu podziałki milimetrowej lub z prawej strony na podziałce noniuszowej. No dobrze, ale jak odczytać wymiar z suwmiarki? W pierwszej kolejności skupiasz się na podziałce noniuszowej, a dokładniej na pierwszej kresce, do której przypisane jest zero. Patrzysz, czy pokrywa się ona z kreską na podziałce milimetrowej. Zmierzmy pierwszy element. W tym wypadku kreska z podziałki noniuszowej pokrywa się z kreską na podziałce milimetrowej. Oznacza to, że wymiar ten jest pełny i liczymy pełne milimetry. Pierwszy wynik pomiaru to równe szesnaście milimetrów. Mierzymy drugi przedmiot. W tym przypadku kreska na podziałce noniuszowej z przypisanym zerem nie pokrywa się z kreską na podziałce milimetrowej. Jednym słowem będziemy mieć wynik z przecinkiem. Patrzymy, ile mamy pełnych milimetrów. Widać, że jest ich dwanaście, ale został jeszcze tutaj mały ogryzek w postaci setnych milimetra. Teraz patrzymy na podziałkę noniuszową. Szukamy dwóch pokrywających się kresek. Widać wyraźnie, że te dwie kreski się pokrywają. Teraz możemy odczytać dokładny wynik. pięć setnych, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć i trzydzieści setnych. Więc zapisujemy zero przecinek trzydzieści milimetra. Dlaczego zero przecinek trzydzieści milimetra? Bo to jest niepełny milimetr, czyli ten ogryzek. Do pełnych dwunastu milimetrów należy dodać trzydzieści setnych milimetra. Mierzony przedmiot ma wymiar dwanaście i trzydzieści setnych milimetra. Teraz zmierzymy ostatni przedmiot. Znowu skupiamy się na kresce z przypisanym zerem na podziałce noniuszowej i patrzymy, czy pokrywa się z kreską na podziałce milimetrowej. Nie pokrywa się, dlatego szukamy dwóch pokrywających się kresek. Na tę chwilę wiemy, że mierzony przedmiot ma cztery pełne milimetry i jest bliski pięciu milimetrów. Patrząc na podziałkę noniuszową, pokrywają się te dwie kreski. Wynik jest za szóstką, ale przed ósemką. I teraz mamy sześćdziesiąt setnych milimetra, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć setnych. Dodajemy siedemdziesiąt pięć setnych milimetra do czterech pełnych milimetrów. Wymiar mierzonego przedmiotu to cztery i siedemdziesiąt pięć setnych milimetra. Mam nadzieję, że ta krótka instrukcja pomogła Ci zrozumieć zasadę pomiaru suwmiarką noniuszową. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia!